Właściwości witaminy C. Wiemy już, jak ważna jest w kontekście naszego zdrowia od wewnątrz, przyjrzyjmy się jednak, jak działa od zewnątrz na naszą skórę. Działanie antyoksydacyjne. Witamina C jest silnym antyoksydantem, co oznacza, że chroni skórę przed szkodliwym działaniem wolnych rodników, cząsteczek, które przyczyniają się do starzenia się skóry. Regularne stosowanie produktów z witaminą C może zmniejszyć widoczność drobnych linii i zmarszczek, zapobiegając przedwczesnemu starzeniu. Wzmacnia ochronę przed promieniowaniem ultrafioletowym. Sama witamina C nie zastąpi oczywiście filtrów przeciwsłonecznych, ale stosowana razem z nimi dodatkowo chroni skórę przed szkodliwym wpływem słońca. Pamiętajcie, kremy z filtrem stosujemy przez cały rok, nie tylko latem. Hamuje wytwarzanie melaniny, dzięki czemu redukuje przebarwienia i zapobiega ich powstawaniu. Wzmacnia naczynia krwionośne. Pomaga w łagodzeniu rumienia, może przyczynić się do zmniejszenia pękania drobnych naczynek. Rozjaśnia skórę. Jedną z najbardziej pożądanych korzyści witaminy C jest jej zdolność do rozjaśniania skóry. Pomaga ona w wyrównywaniu kolorytu skóry, redukując przebarwienia i plamy posłoneczne, co prowadzi do jaśniejszej i bardziej promiennej cery. Pobudza produkcję ceramidów. Pomaga w odbudowie bariery hydrolipidowej skóry, zmniejsza jej podatność na podrażnienia. Stymuluje produkcję kolagenu. Witamina C odgrywa kluczową rolę w syntezie kolagenu, białka niezbędnego dla elastyczności i jędrności skóry. Stymulując produkcję kolagenu, witamina C pomaga wygładzić drobne zmarszczki, zapobiega utracie sprężystości skóry. Warto włączyć ją do pielęgnacji już około dwudziestego piątego roku życia, gdy produkcja kolagenu zaczyna się zmniejszać.